Serdecznie witam wszystkich hodowców. Mamy dzisiaj trzeci lot. Lot z miejscowości Kowalów, dwieście kilometrów. Gołębie wypuściłem za dwadzieścia dwunasta z tego względu, że po całej trasie były mgły, a mam wszędzie kolegów, dobrych kolegów, także każdy mi wysyłał filmik. To na Zielonej Górze, na Nowej Soli do dziesiątej wszędzie były mgły i to bardzo duże mgły. Także przeczekałem to, zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz mają czyste niebo. Idą dobrze, bo kolega dzwonił mi, oczywiście dziękuję, Karol, za pomoc. Wysyłał mi filmiki, jak gołębie dochodziły do niego i na mgle się zawracały albo kręciły w koło. Dlatego też taka decyzja, a nie inna, że wstrzymałem trochę, no i puściłem za dwadzieścia dwunasta. Wiatr północno-zachodni, gołębie odeszły pięknie. Po drodze gdzieś tam były jakieś małe chmurki, ale najgorsza jest ta mgła. Z tego względu, że y, ludzie obserwują na miejscu, na miejscu startu, a później nie, nie śledzą pogody na całej trasie. A myślę, że gołębie idą, dochodzą tam, gdzie jest mgła i później zaczynają się problemy, że są ciężkie loty i takie duże straty. No zobaczymy, czy decyzja była dobra. Tu przyjechali do mnie koledzy, akurat Paweł Kuzdrzym z sekcji Krośnicy od nas, z oddziału, ale już nie lecisz, Paweł. Już nie leci, bo też on dopiero zaczyna i szanuje materiał. Tu kolega Robert nie ma nic wspólnego z gołębiami, tylko tylko <laughs> tylko zawsze cały czas do mnie mówi, żeby mu dać jakiegoś gołębia na przynętę na suma, bo to jest specjalista w łowieniu sumów.
Zawiesiłby mnie na
Hiszpania, Niemcy, wszystkie rzeki, które najlepsze są, to opykuje. Jest w tym dobry, co robi. Jaki rekord, Robert, suma u Ciebie?
W centymetrach dwieście trzydzieści pięć kilogramach z spadł sto trzy kilo.
dwieście trzydzieści pięć.
dwieście trzydzieści.
sto trzy kilo, tak? sto trzy kilo, no moje marzenie, ale Robert obiecuje, że kiedyś mnie zabierze na takie potwory i, <laughs> i razem coś złowimy. Także koledzy, czekamy na gołębie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mieliśmy lecieć w sobotę, dobrze, że nie polecieliśmy. Oddziały miały ciężkie loty, w niedzielę to już była całkiem porażka. No nieraz dobrze jest przeczekać. Wiadomo, że na hodowcy naciskają, wymyślają, że się robi pod siebie, ale w takim oddziale trzeba szanować ilość gołębi, bo tyle oddziałów już zakończyło loty, że staram się robić to jak najlepiej, ale czy wyjdzie? Na dziewięćdziesiąt procent wychodzi, nieraz się, nieraz się da plamy. Także czekamy, jak się pokażą, będziemy dalej nagrywać.
Idą gołębie. Pięknie cisną. A więc było pokazane, jak karmiłem przed lotem do syta. Gdzie one są? Idą kolejne. Otwórz, Paweł, tamtym. No dalej, otwieraj, otwieraj. Cztery z dołu. Także dzisiaj już nie było tak, że gołębie nie zaciemniane. Widzę, że z góry bardziej dały radę. Czekamy na następne, ale pięknie wyszły z kierunku. Jedna grupa i na razie spokój. Nic więcej. Jest, idą kolejne. Wszystko centralnie z kieruneczku. No widać, dostały. Pierwsza grupa się wyrwała. Myślę, że będzie to szpica. Jak, Paweł, wrażenia? <laughs> Bardzo ładnie przyszły. Trochę się podrywają, bo inne gołębie pewnie gdzieś górą idą. Gdzieś tu już reszta wychodzi z boku.
Dalej, dalej, a ty... Jeden z dołu. Czekamy dalej. Pięknie. Dalej. Dzisiaj dopisywały ptaki zaciemniane. Jakieś poddenerwowane. Trochę się boją. Nie, jeszcze nie sprawdzałem. Ale wydaje mi się, że, że tak. Żoneczka kibicuje jak zawsze. Zawsze przynosi szczęście. Ale to jest wszystko kwestia pracy z gołębiami, przygotowanie, wywózki, odpowiednia karma, środki, walczenie z tymi oczami, bo myślę, że to jest główną przyczyną tragicznych lotów w tym roku. Chodźcie! Także koledzy, idzie nas, idą następne. Piękny skóruneczku. Uff. Podrywają się, bo walą inne z góry to.
Ile jest na tą chwilę? czterdzieści pięć gołębi na sześćdziesiąt cztery włożone. Na dole też będzie sporo. A idą następne, te już przewiane. Ale tamte wyszły centralnie z kierunku. Także koledzy, jak lot się podobał, łapeczka w górę. Służę pomocą, jak coś, nie ma problemu. Pozdrawiam i dobry lot.